Witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Widzicie, gdzie jestem? W aucie, ponieważ jedziemy do Warszawy.
Warszawy.
I co my tam będziemy robić w tej Warszawie?
Mm.
Gdzieś sobie pójdziemy?
Tak, właśnie. I zobaczymy, czy tam będzie jest placu zabaw, bo ja chciałbym na placu zabaw, placu zabaw, bo, bo ja mam grabki i łopatkę.
Okej, czyli będziemy, zobaczymy, czy jest jakiś plac zabaw, bo Witek chciałby na...
Wpisałeś trasę już?
Nie.
W telefonie?
Nie. Witek chciałby pójść na plac zabaw, bo ma grabki i łopatkę.
Tak?
Eee, pójdziemy na jakieś dobre jedzenie.
Tak.
Co jeszcze będziemy robić? No coś wymyślimy. Pójdziemy na Nowy Świat, bo słyszałam, że na Nowym Świecie jest e, fajne dekoracje świąteczne.
Tak, i, i będziemy, i, i właśnie będziemy rozpak- i będziemy się właśnie bawić tam w Warszawie.
I na Starówie. Będziemy się dobrze bawić, co?
Tak.
No, więc taki jest plan, kochani. E, rozpoczynamy kolejnego vlogmaska. E, co jeszcze? No to wszystko. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. No, zapraszam do oglądania.
Jaką chcesz tą kawę?
Ej,
Yy, cappuccino. Yy, na mleku bez laktozy.
O,
jesteśmy.
jeszcze nie.
Flat white, flat white.
Dzień dobry.
Flat white.
Dzień dobry. Ja bym poprosił flat white.
Okej, ten większy?
Na mleku bez laktozy? Większy na mleku.
Większy na mleku bez laktozy.
Cukier?
Nie.
Bez cukru.
Aplikacja?
Nie, bez aplikacji i mam taką prośbę, czy można w tym kubeczku świątecznym?
No pewnie, że tak. Tylko takie mamy.
<laughs> Dzięki piękne.
czternaście siedemdziesiąt można zapłacić.
Jasne. O, mi głupio, nie? Chyba, chyba oni już wszyscy kojarzą tą kobietę ten od świątecznych kubeczków. Tak mi się coś wydaje. Proszę kartą.
Proszę. Potwierdzenie
Nie trzeba, nie trzeba.
Proszę, paragon do kolejnego okna zapraszam.
Dzięki piękne.
Będzie świąteczny!
Oni już wszyscy chyba kojarzą tą kobietę, nie?
Uuu!
To już się na pewno musiało gdzieś yy, w tym świecie, wiesz, tych ludzi, którzy podają kawę.
No na pewno, na pewno.
<laughs> Świetnie. <laughs> Fajnie się zaśmiała, to jest spoko. Myślałem, że wiesz, że będzie...
Jakaś niemiła czy coś.
No. Że będzie już zmęczona tym proszeniem. No ale śmiesznie.
Ale my nic nie jemy, widzisz.
Jest, kochani, świąteczny kubeczek.
Nic nie jemy.
Mission completed. Jedziemy dalej.
Nie jemy, ale jeszcze tylko trzy godziny i dwadzieścia minut.
Woohoo!
Kurde. Tu, nie?
Nie wiem.
Ładnie świeci. Mama, patrz, jak to się świeci.
Mhm.
Mama, patrz.
Wow, super.
Wow, tutaj też się świeci. Tu. Wow. Widzisz, jakie kamyczki?
Mhm. Słuchajcie, byliśmy tu właśnie na śniadaniu w Sylwia Crystal Cafe. Mega piękne miejsce yy, i bardzo, bardzo smacznie, także polecamy, jak będziecie w Warszawie.
A teraz idziemy na górę.
Słuchajcie, sytuacja jest następująca, że jesteśmy, jest dzisiaj niedziela. Cały weekend spędziliśmy w Warszawie. Byliśmy w, w Sylwia Crystal Cafe Crystal, coś takiego. Byliśmy w Jungle Academy, było super ekstra fajnie, mega zabawa z dziećmi.
Dasz mi samochód. Dasz mi
Byliśmy w, w Arkadii trochę, ale to już na ostatkach sił. No i co? I powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, czy muszę się przyzwyczaić, czy nauczyć, czy po prostu nie dam rady tego robić, ale jak jesteśmy gdzieś razem w weekend i chcemy spędzić razem czas, to bardzo ciężko jest mi wyciągnąć aparat i nagrać, nagrywać, chodzić wszędzie z aparatem, wiecie, jesteśmy z dzieciakami, no więc tak ciężko po prostu, żebym latała z chłopakami i z telefonem. Nie lubię tego robić, wolę tak spędzić ten czas fajnie, więc nie wiem, czy po prostu muszę się jakoś do tego przyzwyczaić, czy co, nie mam totalnie pojęcia. Muszę to przemyśleć, rozkminić, jak to robić, żeby to tak miało jakoś ręce i nogi, ee, a nie tylko żebyście mieli vlogi z domu, więc no taka, taka szybka wy, wytłumaczenie szybkie.
jeden, dwa,
E, mieliśmy jechać na Stare Miasto, e, chcieliśmy jechać na Nowy Świat, zobaczyć te iluminacje, chcieliśmy
jeden, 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 jeden,
zrobić dużo rzeczy na zewnątrz, natomiast e, Leoś strasznie dziwnie kaszle
jeden, jeden.
Więc po prostu nie będziemy kusić losu i nie będziemy e, zaziębiać jeszcze bardziej jego organizmu.
Żeby nie
I teraz e, zdecydowaliśmy się, że jest, nigdy nie byliśmy we Florze, więc jedziemy do Flora Point. Dalej, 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 dalej. Nie, koło tego Star Barber się wchodzi. W każdym razie jedziemy teraz do tego Flora Point, zobaczyć, co tam jest.
Renifery.
Po prostu pochodzić.
Mama, yy, tam, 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 tam w świątecznym sklepu jest taki, takie renifery.
No. Tak. Jedziemy zobaczyć te słynne renifery w, w, w świątecznym sklepie. I co? No i chyba tyle. Wszystko już powiedziałam, co miałam powiedzieć, co chciałam. W ogóle strasznie się dziwnie czuję, ponieważ mam wrażenie, że jak jesteśmy gdzieś i w tym apartamencie, w którym byliśmy, było strasznie gorąco, to ja się budzę tak spuchnięta, w ogóle oczy mam tak małe, że nie wiem, dajcie znać, czy też tak macie, jak, jak właśnie gdzieś jesteście. I właśnie zazwyczaj jest to na wyjeździe, że ja jak się budzę w podglądzie, to że jak się budzę, to jest masakra. Ale to jest super! Ale Leoś się boi misia.
Mhm.
Mama.
Chcę zdjęcie. O tak stań. O tak.
<laughs> Witek zdjęcie chce?
Mówi mama, zrób mi zdjęcie. No dobra, idziemy dalej.
To weź, nam też, nam też zrób. To nam zrób jeszcze.
To zrobię tobie i tacie jeszcze, stańcie.
No chodź. Tutaj, tu. A przy tym chcesz?
To może teraz przy tym tutaj. To stań tutaj, stań z, ta, z tatą tutaj, to wam zrobię.
Witek, nie stawaj tylko na to. Dawaj, no. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie.
No, stawaj.
Albo tam pójdziemy, chodź, tam. Tam jest więcej.
Tam zrobimy zdjęcie, no.
No tutaj, przed nami.
Zobacz, jak ładnie.
No tutaj. No, dobra.
Zimno jest, no. No ale jesteśmy teraz w krainie takiej, wiesz, lodu, nie? Więc Witek ciągle teraz chce zdjęcia. Kiedyś miał fazę na to, że nie chce mieć zdjęć w ogóle. A teraz ma fazę na to, że ciągle prosi o zdjęcia. Fajnie. Pierwszy sklep, w którym jesteśmy, do którego trzeba kupić bilety. Tylko że to później bilety są, koszt biletów jest zwracany, jak coś się kupi. Ale szczerze, to jakby nie było biletów, to ludzie przychodzili właśnie jak coś vlogmaserzy, albo w sumie inni, żeby tylko, żeby tylko ten, żeby tylko sobie coś przygrać. Przygrać, porobić zdjęcia. A tak to trzeba coś kupić. Wycwanili się, bardzo dobrze. I co, jak się podoba?
No super jest, mega fajnie.
Fajnie jest.
Trochę tu zimno, ale jest mega tak magicznie.
To jest, to jest bardzo, to jest bardzo białe. Jestem ciekaw, jak, jak będzie ta część wystawy yy, czerwona, nie? Ta świąteczna, ciepła.
Mhm.
Może tam też będzie cieplej. <laughs> Zobaczymy.
Zobaczymy. Jak nie, to jakąś herbatkę wypijemy.
No, pewnie. Dobra.
I'm excited!
<laughs>
No?
Szanowni klienci, dziesięcioletni Wiktor czeka na tatę w punkcie info.
Boże, jedyny.
Ajajaj.
Co? Też jest snowflake, no. No, fajna.
Chcesz taką sobie kupić?
Szanowni klienci, dziesięcioletni Wiktor czeka na tatę w punkcie info.
Okej.
Ale ma te rogi jak churrosy. <laughs>
Witek już shopping robi. Chyba ma to po mnie.
My się zastanawialiśmy, co ten, co weźmiemy.
Już wybraliśmy.
Co weźmiemy? Czy coś mniejszego, czy coś większego?
Wybraliśmy snowflake.
A Iza mówiła, że ten, że koszyk, koszyk nam niepotrzebny, nie?
Że nic dużego nie bierzemy.
Ja jestem operatorem, to jesteś fotografem. To ja nie mam swojego, jeszcze jednego musimy mieć, że mnie nagrywał.
Tak, musimy jeszcze kogoś wynająć.
Szanowni klienci, dziesięcioletni Wiktor czeka na tatę w punkcie info.
Boże, jedyny.
Ajajaj.
Co? Też jest snowflake, no. No, fajna.
Chcesz taką sobie kupić?
Szanowni klienci, dziesięcioletni Wiktor czeka na tatę w punkcie info.
Okej.
Ale ma te rogi jak churrosy. <laughs> My się zastanawialiśmy, co ten, co weźmiemy.
Witek już shopping robi. Chyba ma to po mnie. Już wybraliśmy.
Co weźmiemy? Czy coś mniejszego, czy coś większego?
Wybraliśmy snowflake.
A Iza mówiła, że ten, że koszyk, koszyk nam niepotrzebny, nie?
Że nic dużego nie bierzemy.
Ja jestem operatorem, to jesteś fotografem. To ja nie mam swojego, jeszcze jednego musimy mieć, że mnie nagrywał.
Tak, musimy jeszcze kogoś wynająć.
Dobra, to jest easy vlog, ale muszę wam to nagrać, nie? Po prostu muszę pokazać wam, jak to cudownie wygląda. Co?
Wiem, co chcę kupić.
Czy wiesz, co chcesz kupić?
No, pokażę ci i zobaczymy, czy to to samo może.
Znaczy ja nie wiem jeszcze, ja po prostu teraz mam szał i ja się czuję jak dziecko teraz, nie? Ja się czuję jak dziecko się teraz... Ja się czuję jak dziecko teraz. Autentycznie jest tak kolorowo. Patrzcie to, patrzcie to, tyle kolorów. Jak dziecko.
O, cukierkowo to!
<laughs>
Patrz, jaka gałka lodową.
No.
Nie.
Jak dziecko w sklepie z cukierkami. Co ty byś chciała?
No, zgadnij.
Mam, ale tutaj z tego działu, tak?
Tak, no.
Tego, tego. Czekaj, tego albo na koniu. No nie, no ale to. Nie, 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 nie wiem, bo postawiłbym albo na, na miśka na koniu, albo, albo na tego obok <laughs> miśka na koniu.
Miska na koniu.
Patrz, tu jakie te lizaki w ogóle.
Witek będzie chciał na pewno to.
<laughs>
Możemy, kochanie.
O mój Boziu.
Lizaka, tak?
I lizaka, i bombkę. I snowflake. Ale cenowo nie jest najgorzej chyba, nie? Tak patrzę.
No ten lizak kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, bombka dwadzieścia dziewięć. Super wyglądasz, oho. Witek wpadł w szał zakupów i po prostu już wszystko by chciał. Choinkę, renifera, no.
Ta, ten, ta choinka, ta renifer. Ale podchodzimy odpowiedzialnie, podchodzimy odpowiedzialnie, bo już mamy bardzo dużo rzeczy, nie? Odpowiedzialnie podchodzimy do momentu, jak nam się coś nie spodoba, nie?
No. No to musisz wybrać albo ta, albo ta.
O, bardzo dobrze mama powiedziała.
Nie, kochanie, możemy wybrać, bo ta już jest czerwona i ta też jest czerwona. To musisz wybrać, która bardziej.
Która ci się bardziej podoba?
To mi się... To ja nie chcę tak.
Tej nie? Ta bardziej?
Dobra, to bierzemy taką.
Ta jest lepsza?
Tak, te, te są lepsze.
Dobra.
Te są lepsze.
Tamte wiedzą jak...
No fajna jest. O, no tak, to tak nie licz.
To będzie mokre, prawda?
Dokładnie.
To będzie boleć brzuch.
Chodzą minionki.
Chodź, Leo, idziemy dalej, chodź.
To ja usłyszałem.
Witam, kochani, w świecie dla mojego męża. Disco. Disco ponad wszystko.
Dyskrypant wszystko? Nie no, ale bardzo ładnie. Bardzo ładny kolor. Ta choinka jest fenomenalna.
Mama! Mama, patrz, jaka duża choinka!
Choinka, feno... Choinka fenomenalna. Widok ma niespodziankę.
Wow.
O.
Tutaj to jest.
To co na początku mówiłem, nie? Że ciekaw jestem, kiedy będzie, wiesz, kiedy już przestanie być zimno i zacznie być tak, być tak czerwono, zielono, ciepło. To właśnie tutaj. Te dziadki do orzechów fenomenalne.
Taka choinka to marzenie.
Taka?
Sobie w lusterku zrobimy chociaż wspólne zdjęcie.
O, właśnie. Możesz powiedzieć.
Mówię, że Witek wpadł w taki shopping po prostu zakupowy, że ciągle chce coś kupować, no.
Szał zakupowy. O.
No świetne, fajne to jest, naprawdę.
<laughs>
Cudowne to jest.
Co? No?
Tak.
Nie wiedziałem, że takiego potrzebujemy do domu. Właśnie to jest to, czego nam brakowało. Jakąś niespodziankę?
No, jaką macie niespodziankę?
Ja cię. Witek zasłonił, to nie widzieliśmy.
Wow, całą ścianę zasłonił.
Całą ścianę zasłonił, nie widzieliśmy.
Tutaj mamy różne.
Tam pani Mikołajowa ma chillerę przed świętami, ale jeszcze zaraz się zacznie robota.
Mama, on jest.
Ten piesek.
Jest i pani Mikołajowa. Idziemy do niej, zobaczymy, jakie kapciuchy ma. Swoje kapciuchy z Mikołajem, z mężulkiem.
Mikołaj chilluje.
A z Mikołajem chilluje, patrz.
No tak, on jest taki tam.
Jest pan Mikołaj. Mm, mm, mm.
Mama, co to są?
My dopiero tu wychodzimy. Tam jest jeszcze druga część?
Ta.
Gdzie jest? Dopiero.
Słuchajcie, kończąc vloga z Warszawy, ponieważ nagrywam to kilka dni później, w sumie jest dzisiaj środa. Byliśmy we Flora Point. Miejsce magiczne, przepiękne, takie świąteczne, że po prostu no, oszaleliśmy wszyscy. A Witek był tak po prostu wpadł w taki szał zakupów, że chciał tam kupić dosłownie wszystko. Wszystko mu się podobało, wszystko było takie świąteczne. On też ma taki właśnie, jeżeli chodzi o święta, to ma taki właśnie, no uwielbia choinkę, Mikołaja i tak dalej, więc po prostu wpadł też w taki szał zakupowy. Kupiliśmy parę rzeczy, natomiast nie za wiele, bo też no, mamy cały dom ozdób, więc jakieś tam parę bombek na choinkę i tak dalej i, i w sumie tyle. Co jeszcze? No w sumie głównie nagrywałam z tego Flora Point, yy, tak jak Wam już mówiłam wcześniej. Muszę się przyzwyczaić do wyciągania tej kamery yy, częściej i postanowiłam, że będę kamerę po prostu brała ze sobą wszędzie, bo wszędzie zawsze coś można nagrać. I będę starała się przełamać do tego, żeby nagrywać yy, w innych miejscach, więc dajcie mi trochę czasu. No i co? Yy, kończę tego vloga. Yy, mam nadzieję, widzimy się w kolejnym, jeszcze, jeszcze jednym przed świętami. Yy, no i co? To wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Yy, zostawiajcie suba, łapy w górę i yy, komentarze, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Pa!